Nadszedł czas, by
SmileSlow, tańcz, Sebek, tańcz, tańcz, jeszcze więcej!
Tak jest, tańczymy!
<laughs> Haha! Tańczymy wszyscy, dlatego że będzie moja piosenka nowa. SmileSlow tańcz, będzie bardzo tanecznie. Sebek już tańczy, a czy widzowie wy potraficie tańczyć? Będziecie mogli się nauczyć ode mnie, bo będę tańczył i będę śpiewał. Już 2 grudnia trailer, zapowiedź mojej nowej piosenki! SmileSlow tańcz! Za tydzień w sobotę, godzina 9:00 w rano, więc wpadajcie! I już premiera będzie całej piosenki 10, nie, czy 9? 9 to będzie grudnia. O godzinie też 9 z rana, więc musicie być, jak coś macie napisane w opisie. Moja nowa piosenka, a teraz słuchajcie, my robimy team chłopaki. Jesteśmy team chłopaki, słuchajcie, tutaj jesteśmy jako chłopaki.
Dokładnie tak. Tylko chłopaki.
I słuchajcie, w naszej wiosce, podejdźcie bliżej, podejdźcie bliżej wszyscy, schylcie się, schylcie się. Okej, słuchajcie, tu jest mój też piesek Shiba, on też jest chłopakiem. Shiba, bliżej, bliżej, bliżej Shiba. Okej, dobra, słuchajcie chłopaki, jesteśmy tu wszyscy razem i tylko jesteśmy w teamie chłopaków, ale pewna dziewczyna mieszka w tej wiosce. Musielibyśmy ją wywalić.
Tak jest, zróbmy to.
Tylko dzisiaj jesteśmy tylko team chłopacy. Nie ma żadnych dziewczyn, nie potrzebujemy żadnych dziewczyn. No po co?
Wywalamy wszystkie kobiety z wiochy.
Właśnie, ej, Shiba, po co nam dziewczyny, nie? <laughs> Shiba kiwa, po co? Shiba, nie potrzebujemy dziewczyn, nie? Nie, nie potrzebujemy. Nie potrzebujemy. Kiwnij, że nie, tak się nie macha. W lewo i prawo. Ja cię nauczę, czekaj, o, tak, lewo, prawo musisz, tak.
Tak, tak, tak jak ja teraz, patrz.
<laughs> Zobacz na niego, na lewo, prawo musisz. No, o tak, o, dokładnie, dokładnie, trochę szybciej. <laughs> O, dobrze, dobrze. <laughs> My uczymy Shibę, słuchajcie. Dlatego, że jesteśmy team chłopacy. Shiba też jest chłopakiem, my też jesteśmy chłopakami i dziewczyn nie potrzebujemy. <laughs> Chodźmy wywalić Patty. Wywalamy dziewczyny z wioski, dlatego, że ich nie potrzebujemy. Chodźmy tutaj.
Dokładnie tak.
Jedna dziewczyna pewna mieszka w wiosce i nazywa się Patty. Wywalmy ją, albo pogadajmy może, czy ona się usunie z wioski. Chodźmy zobaczyć, tutaj jest Patty.
Czekaj, czekaj, ja mam dla niej informację na znaku, patrz.
Pokaż jaką informację.
Postawię normalnie tutaj, o tak, znak elegancko, stop i nie ma tu wejścia.
Co ty będziesz miał? Znak stop! <laughs> Nie, to musisz odwrócić przed tego, przed... <laughs> Albo żeby nie wychodziła, no.
Albo żeby nie wychodziła z domku.
Dobra, okej. W takim razie Patty, chodź tutaj Patty, Patty, czekamy, zanim Patty przyjdzie ze znakiem stop, że nie ma wychodzić do naszej wioski.
O.
To wy widzowie możecie wejść, słuchajcie, na mój sklep. Już jutro! Wielkie promocje, aż do minus 50% na moje wszystkie rzeczy! Na smileslow.pl. Bardzo, bardzo będzie tanio, więc możecie sobie wejść zobaczyć, bo jest Black Weekend! Woo! Od jutra aż do niedzieli. Przez 3 dni. Słyszycie? Będą wielkie promocje na moim sklepie, na wszystko. Koszulki, bluzy, naklejki, kubki, poduszki i niedługo nowa kolekcja. Będą też koce, ręczniki i nie tylko. <laughs> Więc smileslow.pl, SmileSlow Team. Dobra, okej, teraz Patty, Patty, Patty.
Otwieraj te drzwi.
Co tam?
Okej, słuchaj.
Hej, ej, nie mogę. O, to nie mogę. Hejka! Co to jest?
My jesteśmy SmileSlow Team.
A
No ja wiem, ja też należę do SmileSlow Team.
Nie, już nie należysz.
ty nie na...
Jak to nie?
Ty jesteś kobietą.
My nie chcemy dziewczyn w teamie!
Co?
Dokładnie tak.
Ale co ty gadasz w ogóle? Zawsze byłam w twoim teamie i zawsze będę.
Nie chcemy dziewczyn, bo my jesteśmy team chłopacy, a
Aj, gadasz jakieś bzdury, ja zawsze tu byłam i będę, no.
Tu masz znak stop i tutaj masz ogrodzenie, nie możesz stąd
Shiba... O, nie można.
A co ty mi
Ej!
wychodzić.
tu stawiasz?
Zobacz na mojego pieska. Shiba, potrzebujemy...
Ale właśnie, piesek mnie lubił, więc on na pewno się zgodzi, żebym została.
No słuchaj.
Co?
<laughs> Kiwa głową, że nie!
Widzisz? On też ciebie nie chce.
Shiba, wiesz ty co?
Ale namówiliśmy Shibę.
Bardzo dobrze.
<laughs> Pies. Ej, Shiba, powiedz, że chłopaki rządzą, weź jej pokaż, kto rządzi w tej ekipie. Team chłopacy, a nie dziewczyny, nie? Shiba, pokaż jej, pokaż jej.
Shiba, chodź, ja ci dam kurczaczka tutaj.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Chodź, ja ci dam kurczaczka, chodź do mnie, no chodź.
Ej, Shiba, pokaż jej znak stop. <clears throat> Dobra, zaraz Shiba pokaże ci coś.
Chodź, chodź do mnie, ja ci coś dam, przecież ty mnie lubisz, ja cię zawsze... Co? Jaki znak stop?
Piesek, bardzo dobrze, elegancko.
Nie zgadzam się, co wy mu daliście?
Nie ma tu wejścia. Stop dziewczynom, stop dziewczynom.
Wy się zgadaliście jakoś, chłopacy, nie podoba mi się to.
Ej, pies jej wystawił znak stop do dziewczyn. <laughs>
Ale słabo, wkurzyliście mnie.
Widzisz, nawet
Shiba,
Ja się nie
pies nie chce, żeby tu
Shiba,
zgadzam, zgłaszam
dziewczyny były u nas na wiosce.
piąteczka.
protest, zgłaszam protest.
Piąteczka Shiba. <laughs> Ej, nawet pies nie chce dziewczyn w teamie.
To nie jest śmieszne,
My jesteśmy team chłopacy, a ty jesteś...
a ja jestem team dziewczyny i zawsze będę w teamie waszym też.
Nie. Wyrzucamy cię z wioski.
Tak jest, nie masz tu wstępu.
Co? Nie możesz mnie wyrzucić, przecież ja tutaj mieszkam, to jest mój dom.
Nie, no to chodź tutaj, ja ci pokażę, gdzie jest wyjście.
No, ciekawe,
<laughs>
O, idziemy jej pokazać, gdzie tu ulica jest i możesz iść stąd.
ja nie wychodzę stąd, nie wychodzę.
Dzisiaj tylko team chłopacy i w tej wiosce tylko mogą mieszkać chłopacy.
Nie.
Dziewczyny nie mogą tu mieszkać.
Ale co ci przyszło w ogóle do głowy? Zawsze byłam w teamie i zawsze byłam na wiosce i będę, koniec, kropka.
Ale już nie będzie dziewczyn, koniec.
Tutaj chłopacy nie mogą mieszkać z dziewczynami i dziewczyny muszą się usunąć, bo tylko jesteśmy team chłopacy.
Ale przestań, przecież zawsze tutaj byliśmy razem na tym nocowaniu, przecież to jest połowa dla dziewczyn, czyli pół na pół jest dziewczyn i chłopaków.
Team chłopacy. A co, że tutaj że jest różowe tylko dla dziewczyn?
No tak, jest różowe, różowe śpiworki.
Ty, to by musiał zmienić wtedy ten kolorek.
Aha, dobra, słuchajcie, Patrycja się tłumaczy, że tutaj jest dla dziewczyn, bo jest kolor różowy.
No, elegancko, to są moje rzeczy.
Okej, no to mam pewien pomysł. Alek, chodź tutaj, Alek, gdzie jest Alek?
No, ja
Czekaj.
Ale tu jest w środku, w środku.
tutaj zostaję, tutaj są moje pączki, ja tutaj robiłam.
Alek, słuchaj, weź zmień to dla chłopaków, żeby było. Okej, Alek zaraz zmieni. Zaraz to się zmieni dla chłopaków. Patrycja, patrz na to!
Ej, co się stało?
A, Patty, już
<laughs> Nie ma
Gdzie jest mój różowy
nie ma dziewczyn, już nie ma
różowego! Nie ma różowego!
kolor?
dziewczyn.
Team chłopacy!
Mój różowy kolor! Ej, ale tutaj są jeszcze moje śpiworki, ha, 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 ha.
Dobra, to zamienimy, nie ma
Rozwalamy, nie
No co wy
problemu.
ma!
robicie, chłopacy?
Team chłopacy! Team niebieski! Różowy i dziewczyny
Tak jest,
SmileSlow, wkurzasz mnie!
odpadają!
Nie, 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 nie!
tylko chłopacy.
Dziewczyny odpadają! Team chłopacy!
Nie, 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 nie zgadzam się, bo zobacz, tutaj jest jeszcze wiele innych domków, w których mieszkają dziewczyny.
Ha!
Na
Nie.
Że niby gdzie?
przykład tam.
Nie ma tu dziewczyn żadnych.
A królowa pszczół to co niby, ha?
Ej, czekajcie, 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 chłopacy, chodźcie, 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 chodźcie. Narada, narada, narada. Ej, ej, Patrycja się tłumaczy. Alek, podejdź bliżej, bliżej tu podejdźcie, schylcie się. Okej, głowy w dół. Słuchajcie, Patrycja się tłumaczy tym, nie, że inne dziewczyny mają tutaj domy. Musimy zmienić domy.
No, no.
Wiesz Sebek o co chodzi, Sebek, nie?
Dobra, będziemy zmieniać. Nie ma problemu, zmieniamy domy wszystkie.
Shiba. Musimy zmienić domy i musimy wywalić domy dziewczyn. Zrobimy to? Robimy to?
Tak jest, róbmy to! Teraz, to i teraz, dawajcie chłopaki!
<laughs> Team chłopacy! Ej, dawajcie piątka! Czekaj, razem. I Sebek. Team chłopacy! Team chłopacy!
Cyk, piąteczka, cyk!
Team chłopacy! Powtarzajcie razem ze mną!
Team chłopacy!
Team chłopacy!
Team chłopacy!
Team chłopacy! Team
Team
Stop dla
chłopacy!
dziewczyny!
dziewczyn!
Team
Wywalamy dziewczyny!
Stop dla dziewczyn!
dziewczyny!
Dziewczyny są słabe!
Dziewczyny rządzą!
Alek! Alek, weź, wywal tą chałupę królowej. Tu nie ma, nie może być królowej, tylko jest król!
Ale to jest jej dom!
Ja ją
Nie możesz
Weź to
wywalę,
zabrać jej
zmień!
albo dobra, idę ten domek
domu!
Sebek, rozwalaj, rozwalaj, nie, Sebek, rozwalaj te napisy.
zmienić.
Nie ma tu mieć królowej, nie ma tu, już rozwalamy.
Dobra, zrobimy, wywalę wszystko
Ale królowa
Albo napisz, że król!
elegancko.
pszczół się wkurzy!
Król, napisz, że król smile. Ej, napisz król smile może. Król smile, król chłopacy, królowie.
Dobra.
Nie, nie, nie rób tego! Królowa się wkurzy, jak tu przyjdzie. Przecież nie możesz jej tego zabronić.
Nie, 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 będzie wszystko dobrze, się niczym nie przejmuj, o.
O!
Wow!
Czemu? No nie!
Jaka chata, jaka super.
Nie zgadzam się!
A ty?
SmileSlow, co ty znowu wykombinowałeś?
Nie, dziewczyny nam nie są potrzebne, wywalamy dziewczyny z wioski SmileSlowa.
Tutaj, a tutaj mieszka moja koleżanka na przykład. To jest różowy dom i to jest dziewczęcy kolor, ha, ha, ha.
A, że tutaj mieszka twoja koleżanka?
No, tak, tu mieszka moja koleżanka Angelika i co?
Okej. Alek! Alek, zmieniaj chałupę! Team
A, chałupa będzie
Co nie zmieniaj, to jest jej dom!
chłopacy!
zmieniona!
Team chłopacy!
To jest jej dom, nie możesz! Wynocha, zostaw!
Team chłopacy! Team chłopacy!
Zostaw jej dom! Nie ma, nie ma.
Zmieniamy zaraz to i nie będzie tego.
Nie, nie wolno.
Nie będzie tutaj, nie może być różowego. Tu zmieniliśmy dom.
To jest jej...
Sebek napisałeś? Patrz. O, Sebek.
Co?
Czekaj, ja już tu wszystkie napisy sobie przygotowałem.
Nie, ja się nie zgadzam!
Nie ma żadnego różowego koloru, bo dziewczyny wyrzucamy z tej wioski.
Jak to?
Szyba!
No ale nie możesz, nie możesz.
Szyba, pokaż jej, kto rządzi. Pokaż jej barierkę. Postaw jej, żeby ona tu nie mogła wejść. Tutaj, przed nią, nie tam Szyba, tutaj przed nią, no.
Ja tu mogę wejść, zawsze mogę wejść.
Uwaga, stój w miejscu, Patrycja, patrz.
Shiba, i ty przeciwko mnie?
<laughs> Shiba ci pokazuje, team chłopacy!
Ale śmieszne.
<laughs>
Ha, ha, ha.
Team chłopacy, Shiba, dawaj ją, ugryź ją! Team chłopacy, team chłopacy!
Co? Nie, nie, to już nie Shiba,
I nie ma
<laughs>
zostaw, zostaw!
już tu wejścia żadnych dziewczyn, napis został zmieniony!
Ała, ała, zostaw! SmileSlow, uspokój tego psa, co ty wyrabiasz?
A, Shiba, chodź. Chodź, Shiba, dobra, dobra.
Ej, spójrzcie, jaki napis zrobiłem elegancki.
Co zrobiłeś? Okej, chodźmy zobaczyć. Sebek zrobił napis jakiś, uwaga, uwaga. Team SmileSlow! Wow, Team SmileSlow, zobaczcie!
Tak jest, nie ma żadnych dziewczyn.
Team SmileSlow!
Nie ma już napisu królowej!
Team SmileSlow! Team chłopacy są najlepsi!
A, my
O!
Nie, nie są najlepsi, wy jesteście słabi i teraz mnie
jesteśmy najlepsi.
Ej!
wkurzyliście, jak to zrobiliście. Nie wiem, czy wam wybaczę.
Ej, Sebek! Narada, narada, chłopacy, chodź, narada, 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 w teamie.
Dobra, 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 idziemy, idziemy.
Okej, Patrycja teraz, okej, ta Patrycja stoi sobie.
Co tam?
Dobra, dobra, narada, narada, dawajcie głowę tutaj, tutaj, blisko, blisko. Okej, słuchajcie, musimy jej pokazać, kto rządzi i musimy ją odesłać stąd. Wiecie co? Wywalmy ją z wioski i wiecie, Wyrzućmy ją z wioski, robimy to, chłopacy?
Tak jest, zróbmy to. Słuchaj, ja kartony mam jej zapakowane jak coś.
Dawaj kartony, pokaż.
Dobra, ja już ci pokazuję kartoniki zapakowane elegancko, ładnie, pięknie.
<laughs> Ej, to zróbmy tak, że pakujemy jej kartony i wyrzucamy ją z wioski. <gasps> Shiba. <laughs> Jak kiwa go, że tak.
Patrz, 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 patrz.
Jak pakujemy ją. Dawajcie, dawajcie, pakujemy ją.
A co wy tu robicie?
Patty!
Pakujemy walizy twoje.
Patty!
Jak to? Skąd wy macie moje rzeczy?
Pakujemy cię! Pakujemy cię!
Wyjeżdżasz z tej wiochy.
Nie!
Wyjeżdżasz stąd, wyjeżdżasz! Ha!
Nie chcę stąd wyjeżdżać. A masz Shiba!
Ej, weźcie te kartony.
Masz Shiba, chodź, chodź. Chodź Shiba, ja ci dam kurczaka.
Weźcie kartony, kartony, kartony.
Masz kurczaka, masz kurczaka.
Ej, zabieramy kartony i bierzemy do ręki, wynaszamy jej poza wioskę.
Masz, masz.
Wyjeżdżamy ją tam, ej.
Tak jest, dobra, mam już
Masz.
Wyrzucimy.
wszystko.
Teraz ją wyrzucimy z wioski. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Idziemy, idziemy, idziemy.
Masz Shiba, weź, weź.
Raz, dwa, trzy, biegniemy,
Dawaj, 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 dawaj.
Nie chcę tam.
biegniemy. Szybko, szybko, szybko.
Gdzie ty idziesz? Oddawaj moje rzeczy, moje ciuchy ty masz.
Patrycja, mam twoje rzeczy.
Oddawaj! Oddawaj moją kuchnię natychmiast.
Chodź, chodź, Patty. Okej, ej, mam pewien pomysł.
Wyjeżdżasz stąd, Patrycja, ze swoimi kartonami.
Ja wam dam, ale się wkurzyłam.
Słuchajcie, mam plan taki, nie, że damy ją tam dalej, tam jest taka wyspa i tam jest woda.
A dobra.
I wiesz co? Ej, ej, chłopacy, chłopacy. I tam, ej, Sebek, i tam weźmiemy ją, wyrzucimy, nie?
No, no.
I żeby ona stąd popłynęła w siną dal.
Tak?
Zróbmy to.
Dobra, dobra, ej, ja mam łódkę, mam łódkę.
Team chłopacy!
Team chłopacy, tak
Team chłopacy! Team
Ale mnie
jest, tylko chłopacy.
chłopacy!
wkurzacie. Będziecie tego żałować jeszcze, że mnie się pozbyliście.
O, daj, idziemy. Okej, idziemy. Zobaczcie, tutaj jest plaża i tutaj jest woda. Weźmy ją, wrzućmy do wody, ale w sensie, żeby popłynęła se, nie? Dobra.
Popłynie w siną dal i już nie będzie na wiosce.
Dawaj moje rzeczy, SmileSlow!
Patrzcie, to jest bardzo daleko, widzicie? Tam nie ma nic, ona wypłynie do oceanu, na morze. <gasps> Na morze tam popłynie. Ej, dawaj, wrzucamy.
Nie, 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 nie!
Czekaj, ja jej tu łódkę postawię.
Ja nigdzie nie płynę.
Wrzucamy Patty i dawajcie, trzymamy ją i wrzucamy ją.
Nie! Nie, zostawcie, zostawcie
Na
Czekaj, czekaj,
mnie!
razie bez tego, na razie bez tego, czekaj, na razie bez tego.
kartony jej jeszcze dam.
Dobra, okej, uwaga, kartony, chodź Patty, chodź, trzymajcie ją, trzymajcie ją, trzymajcie
Nie,
Okej, mam
ją, trzymajcie ją.
zostawcie!
ją, mam ją, mam ją.
Uwaga, wyrzucamy ją, 3, 2, 1, dawajcie, poleci!
Ała, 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 nie, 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 nie!
Poleciała.
O nie, co wy mi zrobiliście?
Ej, nie ty, Sebek. Wyrzucamy Patty!
Moje rzeczy, co? Moje rzeczy tu
Wyrzucamy!
Tu masz swoje
pływają!
Team chłopacy, team
kwiatki.
Nie!
chłopacy! A dziewczyny muszą odpłynąć.
Ja nie chcę! SmileSlow, czemu mi to zrobiłeś?
A nie umiesz pływać? Ej, czekaj, patrz, a woda ciepła jest?
Ała, ała!
O, woda jest...
Nie, nie, bo nie mogę już! Nie mam siły, nie mam siły, nie mam siły!
To zaraz damy ci łódkę, czekaj! Ej, ale tu pod wodą jest pięknie ogólnie, ładnie. Wiesz co, możesz sobie mieszkać gdzie chcesz, ale w teamie chłopacy nie możesz być.
I ty się już nie będziesz przejmować, gdzie ja jestem!
Dokładnie, my tu jesteśmy tylko sami.
Daj łódkę i proszę bardzo, możesz usiąść, dobra? I teraz ją Ej, popchnijmy ją tam daleko, dobra?
I płyń sobie. Okej.
Czekaj, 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 czekaj. Ej, gdzie ty wskakujesz? Czekaj, trzy, bo musimy ją popchnąć, mocno ją popchniemy, razem we trójkę.
Czekaj, hop. Dobra, dobra.
Chodź, Patty, czekaj, no ale ona daleko, uwaga. Trzy, chodź, Shiba, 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 Shiba. Pchniemy, uwaga. Trzy
3, 2.
Nie!
i ej, i krzyczymy, i krzyczymy, że team chłopacy, nie?
Okej.
3, 2, 1 i dawajcie!
Team chłopacy!
Po team chłopacy!
Nie!
Ale poleciała!
<laughs> Team chłopacy!
O nie!
Team chłopacy! Skaczemy! Team chłopacy!
Team chłopacy!
Team chłopacy!
Team chłopacy!
Team chłopacy! I odpłynęła za daleko.
Tak jest!
Jesteśmy, tylko chłopacy rządzą! O!
Jesteśmy najlepsi!
Team chłopacy! SmileSlow Team! Dobra, ej dziewczyny, to nie mamy dziewczyn teraz w wiosce!
No może widzów zaprosimy, co?
Ej, kto chce do naszej wioski? Mamy miejsce! <laughs> Zwolniło się miejsce! <laughs>
Normalna chałupa już stoi, ogarnięta, przygotowana.
Ej, zwolnił się dom. Kto chce do nas dołączyć? Napiszcie w komentarzu, a kogoś tutaj dołączę. Kto chce tylko, piszcie komentarze. I wbijajcie też na mój sklep smileslow.pl, bo tam jest Black Weekend, wielkie promocje, minus 30%, aż do minus 50%, nie? Będą takie wielkie. No, aż o połowę. Dobra, a my wracamy do wioski i musimy naszą wioskę zrobić też dla chłopaków. To nie wszystko, bo musimy też zmienić domy, które były różowe, czyli tą wioskę trzeba zrobić tylko dla chłopaków.
Zmieniamy wszystko pod kolor chłopaków.
No właśnie, te kolory, które tutaj są różowe i dla dziewczyn i tak dalej, to musielibyśmy zmienić na chłopaków, nie? Czyli
Czarny, nie czarny, brązowy.
może całą wioskę zrobić brązową, nie? Taką, albo...
Ej, to by było dobre, mogę to zrobić.
Bo chłopaki mają kolor taki bardziej brązowy, bym powiedział, nie? No, byśmy musieli zmienić, nie?
Tak jest.
Shiba, jaki robimy brązowy?
Na ten kolorek?
O, kiwa głową, że tak, no, taki kolorek byśmy musieli zrobić, nie?
To daj mi chwilę, dobra?
No, zobaczymy. Musimy zrobić, a może też zróbmy tą ścieżkę na brązowo, nie? Ale jak tu pusto, w ogóle nie ma ani dziewczyn, nikogo nie ma.
O, dobra, dobra, dobra.
Idziemy zobaczyć do Patty w domu, co miała? <gasps> Chodźmy zobaczyć jej do domu.
Dawaj, pozmieniamy jej też, żeby ktoś, kto tu przyjdzie, to normalnie...
Pozmieniamy jej rzeczy! Ej, zmieńcie Patty na brązowy! Alek, dawaj szybko, poważnie. Zmień dom na brązowy cały Patty. Zmieniamy jej dom. Zmieniamy dom Patty. Ej, usuńcie tę nazwę, usuńcie Patty. Nazwę usuńcie.
Dobra, usuwam.
Shiba, rozwal nazwę. Shiba, rozwal nazwę.
Albo Shiba rozwal, no.
Shiba, patrz, Shiba, patrz, Shiba rozwala. <laughs> Shiba rozwala Patty, już nie ma Patty. Nie ma Patty, są tylko chłopacy. A tutaj co mamy jeszcze? Tutaj musimy to zmienić, to musimy zmienić, tylko... O, zmienił się. Ja, zmienił się, zobaczcie. Okej, czyli mamy teraz zmienione i jest brązowy, nie? Teraz mamy kolor brązowy, więc dom się stał brązowy, nie ma napisu Patty, więc ten dom jest też dla chłopaków, nie? Więc patrzcie, wszystko się zmieniło, już nie ma białego koloru. Jest dom jak dla chłopaków. I ja teraz musimy tylko wewnątrz zmienić i będzie elegancko wszystko zrobione, nie?
Coś źle mi tutaj poszło, nie do końca tak jak miało być.
Dobra, okej, no tutaj wszystko to zmienimy. A wy widzowie, wpadajcie na mój sklep Black Weekend już od jutra, wielkie promocje na moim sklepie. Będzie aż o połowę, 50% minus, będzie aż taniej. 30%, 40% na wszystkie produkty. No więc możecie sobie wejść też na moją piosenkę SmileSlow Tańcz. Już za tydzień będzie trailer, czyli zapowiedź mojej całej piosenki, pamiętajcie. I widzimy się jutro. SmileSlow Team, niedługo moja kamerka i twarz, więc oglądajcie codziennie, będą nasze kamerki.
<laughs> Tylko chłopacy.